Elsa? Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Tak dawno nie widziałam cię. Nie chowaj się, uciekłaś mi czy co? Bawiliśmy się razem, a teraz nie. Dlaczego tak jest, czy wiesz? Ulepimy dziś bałwana, albo zrobimy coś innego. No to cześć. Ulepimy dziś bałwana, na rower może wolisz iść. Czy długo jeszcze tutaj czekać mam? Bo do obrazu już nie gadasz, tu jak nic. Jedziesz, Joanna, i tak mi jakoś ciężko, samemu wśród tych ścian, tykanie zegara znieść. Wiem, że tam cię znajdę. Ludzie pytają, co i jak. Mówią odwagi i choć ciężko mi, chcę otrzeć twoje łzy. Czy dasz mi znak? Nie mamy nic prócz siebie, ciebie ja, ty mnie. Jak mamy dalej żyć? Ulepimy dziś bałwana, albo zrobimy coś innego.
Kim zostanę, gdy dorosnę? Prześladuje mnie ta myśl. Na ulicy, w domu, w szkole i po nocach mi się śni. Europa u mych kolan, rauty bale, wielki świat. Co zrobić, czego dokonać, by usłyszeć głośne ach? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. Piosenkarką będę może, mam szalenie mocny głos. Kiedy śpiewam, to zagłuszam odgłos jerychońskich trąb. Moje solo wciska w glebę, ja mam power, ja mam sound. Trzecie miejsce w Sochaczewie, do kariery pierwszy krok. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. Być aktorką czy modelką, bo uroda atut mój. Ekran daje sławę wielką, wybieg zaś szałowy strój. Och i aha, uwielbienia, szał zazdrości innych pań. Bal maskowy, wyróżnienie, dyplom wciąż na ścianie mam. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. A poezja, polityka, nauka, nauka może nie. Tyle marzeń, tyle pytań, że aż w głowie kręci się. Będę sławna i bogata, taki mam na przyszłość plan. A tymczasem niech mi tata kieszonkowe nowe da.
Co mam robić i kim być? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem. Gdzie są do kariery drzwi?